Okazało się, że miałem już dziś nic nie nagrywać.
Czy to był?
No ten chyba, nie? Nie ten?
A, zaraz zobaczę.
No mi się wydaje, że to jest ta baza, co myśmy tam z Lunarem i z tobą chodzili. Przy wodzie.
Tak, dobrze mówiłeś, to ten.
To idę.
Nad wodę musimy iść. O kurde, flegma. Ajajajajaj.
Zgadnij, ile miałem życia teraz.
Mało.
Nie. Czekaj. Proszę bardzo. Okazało się, że miałem już spadać, a teraz już nagrywam drugi odcinek.
No elegancko. Chyba jeszcze idą.
Tak.
Wiesz co, chodźmy sobie, sprawdźmy sobie Drakkar, jak on tutaj działa na tych wodach. Czy on się pali, czy nie?
Nie, nie, on się nie pali. To jest jedyny statek właśnie odporny na, na te morza tutaj, ale uważaj, bo on jest dupny jak jasny gwint.
Dobra, postawiłem go. Jeszcze jakieś dziadostwo nas to atakuje?
No.
No to dawaj, szukamy tego. Tam są chyba... Nie, jest, jest, pływa tu, jest, pływa tu.
Widzę, widzę. Będzie atakował pewnie.
Pewnie tak. Dobra, to na brzeg chodź.
Czym, czym żeście go bili?
Normalnie strzałami.
To też się przyda, mięso lawosępa. Nie, myślałem...
Nie, nie, strzałami.
Myślałem, że da się radę jego ten, ale wpłynąłem i... E, no kurde! Dzięki jest.
Proszę, żarełko zaraz na brzegu.
Kurde, ja już jestem pełny. Dasz radę wyzbierać resztę?
Nie wiem, powiem ci szczerze. Też jestem przeciążony już.
Czekaj, ja coś wyrzucę.
Ja kości powyrzucałem. Wciąż jest, wciąż mi za ciężko. A, dobra, bo kamienie miałem przy sobie, okej.
Czekaj. Nie mam w ogóle.
Chyba podniosłem, podniosłem.
A podniosłeś wszystko?
Chyba tak. Dobra, chodź, wracamy.
Ile masz tego mięsa?
dwadzieścia cztery.
Ło! To, to powiem ci tak, że jakby się udało jeszcze drugiego ubić. Ale to chyba noc je, chyba idzie, nie?
No, trzeba iść spać.
No to dobra.
Dobra, gdzie w kuchni? W kuchni ci to zrzu- Dobra, chodźmy najpierw spać.
Znaczy nie w kuchni, bo to trzeba iść z tym do magazynu.
Dobra, najpierw spać.
Okej. Ty masz dalej live'a?
Tak, cały czas.
O, to żeś się zaciął dzisiaj ładnie.
No dzisiaj tak.
Dobra, gdzie ci to mięso zanieść?
No idź tam, możesz ten... Albo wiesz co, w sumie wrzuć tam gdzieś do skrzynek koło tego i lecimy, może uda się jeszcze jednego ubić.
Nie, nie rozumiem. Koło skrzynek, koło czego?
No tu, tu jest ruszt, bo na tym ruszcie to się piecze. Na tym ruszcie się to piecze to mięso i tu wrzuć gdzieś do skrzynek.
A, dobra, dobra.
Dlatego mówię właśnie, że to jest zarąbiste, bo ubijasz dziada, dostajesz ileś tam mięs i marzysz, zbierasz i, i masz dziewięćdziesiąt H P.
Okej, okej. Trzeba też coś zjeść tutaj. Dobra, wchodzę w portal.
Ja już jestem.
A ty już.
No wiesz, ja się przygotowałem wcześniej i wziąłem sobie żarcie na drogę.
A nie jest, czy yy, pojawi się znowu jakiś nowy? Czy my na ten tracker wchodzimy?
Nie wiem właściwie. Patrzę, rozglądam się. Lawosępy widać.
Na razie go tu przy brzegu nie ma.
O, widzę, że płyniesz. O!
Ale on jest toporny.
No.
Bardzo toporny. No nie, utknął niestety.
Próbuję przepchnąć, ale... No wiesz, też może być tak, że oni na przykład w tym miejscu dają jednego na przykład węża morskiego i jeżeli żeśmy na przykład, no, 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 tak, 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 i może być tak, że ubiliśmy go i dopiero może być za pewnie, nie wiem.
No co, albo co jakiś czas po prostu się respi, nie? Może tak być.
Ale trzeba przyznać, że ciekawe te Ashlandy.
No ciekawe, ciekawe, bardzo płomienne.
<laughs> Nie rozumiem jednego. Skakałem po skale, a jest mi mokro. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to przez to, że poszliśmy w parze?
Mi też jest mokro. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Nie wnikam. Może przy brzegu się przebiegnijmy, to zobaczymy.
<laughs> Okej. Lecę za tobą.
Dobra, można iść dalej. Ale nie widzę na razie nic w wodzie.
O, stare zabudowania.
Tak. Nasze pierwsze podrygi.
Ja idę do łucznika.
Ja wojownika rozwalę.
Okej, dwóch rozwaliłem. Jeszcze idzie jeden.
Tu mamy inwazję.
Czarowieprz.
Ty no, jakiś kruk mi się znowu pojawił, nie wiem, o co chodzi.
Mam dwóch łuczników na raz. O, elegancko.
Ale oni są debile, ale oni są debile.
Dobra, zobaczę, co mi Krok mówi.
Ja przeskakuję przez kłodę, a oni nie przeskoczą przez kłodę, muszą ob- obiegać naokoło. <laughs> A, sprzedał mi lepę.
Jest jaskinia jakaś, ty! Cuchnąca dziura, ale jaja.
Czekaj, gdzie ty jesteś? A ty jesteś koło mnie gdzieś.
No, bo tam jest taka, tam gdzie jest dużo kości, to tam jest jakaś cuchnąca dziura.
Weszłeś tam?
Tak. O, stary, nie, tu jest ten.
Cuchnąca cię. Wychodzę, bo nie mamy kościa szlama.
Ja mogę rzucić.
Wyszłeś?
Nie.
To, to wyjdź.
Nowy przedmiot, zgniłe mięso.
A co, zabiłeś go, czy co?
Nie, biję go. To jest Morgan jakiś. Ale dobra, sprawnie, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Taktyczny odwrót.
No wychodź, wychodź. A, no tak. Czekaj, masz potki? Ty, patrz, co się pojawiło.
Na co, na życie?
Patrz, co się pojawiło.
To jest potworek nasz, super. Czego zagrować? On się bije z tymi ptakami, czy co?
Nie wiem właśnie. Nie wiem, czy... E, płynie do nas.
Przyszedł. Ale blisko podpłynął.
<laughs>
Elegancko. Ja mam tutaj pierdyliard kości, nie?
No ale nie... <clears throat> Kurde, ja muszę coś wyrzucić.
W tych jaskiniach jest tkanka miękka.
Potrzebujemy coś takiego jak...
Dobra, ja wyrzuciłem w cholerę.
Powiedz, powiedz mi, potrzebujemy coś takiego jak pył prosto... prostatowy, czy jakiś tak?
Dobra, podniosłem wszystko tam z niego już.
Okej. Dobra, mamy trzy minuty trzydzieści coś kościa szramu. Masz y, potkę na H P, czy nie?
No mam. Chcesz? Czy nie?
Znaczy nie, ja się pytam, bo ja bym ci mógł dać, nie?
Nie, ja mam. Wchodzimy, dobra.
Wziąłem sasacki?
Miednica szarowieprza mi wypadło. Ale to jest ciemno. Ale twardy on jest, ty. Co on tam niszczy w ogóle dookoła, ty?
Kurde, on tak przeskakuje, że nie wiadomo. Okej.
No, padł. Kurde, nie mogę tu warsztatu postawić. Jest jakaś lampa. Właściwe umieszczenie jest wszędzie tego warsztatu.
O Boże. A gówno mi te kości.
On rdzeń. A, to już to podnosiłem. A tu jest coś do wy wykucia? To będzie tkanka miękka? Fragment kości, zgniłe mięso.
Ja dostałem coś takiego jak y, topiony rdzeń.
No, bo było tu. Starożytny garnek. Pusty był.
Czy da przekopać gdzieś dalej? Chyba nie.
Czekaj, ja nie mam kilofa. Spróbuj to. Co to jest to? Taka dziwna ruda jak...
No tutaj dostajesz jakieś pierdoły z tego. Fragmenty kości.
Dobra, dostałem miętką tkankę i ścięgno Morgana.
Pyszny... Dostałem pyszny miód pitny. Brąz, ale to z tych garnków leci brąz. To jest skrzynia. Skrzynia, ty, tu jest skrzynia. Jest złoto i zgliszczak.
Z gliszczak się może przyda. Bo to jest, wiesz, to jest coś na tej zasadzie po prostu, co te jaskinie trolla, nie? Tak.
Nie ma nic ciekawego tak naprawdę dla mnie tutaj.
<laughs> To było ten, stos mięsa i jak podniosłem to, ale nie mogę wziąć, to jest trzewia.
Są dźwięki w ogóle, nie? Dobra, wychodzimy. Nic nie widać. W ogóle tu warsztatu nie można postawić, bez sensu.
Ten klimacik jest.
No klimacik, tak, elegancki.
Co prawda nie moje klimaty, ale
Nie moje klimaty, ale klimat jest.
<laughs> tak jest.
Dobra, Krzysztofie, ja wracam do bazy, powiem ci szczerze.
Sam na pewno tu nie będę zostawał. <laughs>
Biegnę wzdłuż brzegu, jest bezpieczniej.
Lecę koło ciebie.
O, jednogwiazdkowo, on mocno leje.
Kurde, spieprzył mi przed y, tym. A, zadałem mu.
Mamy go. Dobra, do bazy. Im szybciej, tym szybciej.
<laughs> Teraz to wymyśliłeś?
<laughs> Nie, już dawno.
No ale widzisz, jednak z lepszym żarciem da się rady chodzić.
No, jest dużo lepiej z lepszym żarciem.
To jest chyba moja ulubiona dyscyplina w grach, gotowanie.
Dobra, zrzucę to mięcho tam. Wiesz co ci powiem, ja Krzysztofie będę już kończył dzisiaj w takim razie.
Dobrze, ja ci też dziękuję i dziękuję wszystkim, którzy byli na live'ie.
Ja tobie również dziękuję.
Pozdra- pozdrawiam wszystkich widzów Krystiana i co? No i czekajcie na kolejne odcinki.
Ja pozdrawiam wszystkiego Krzysztofa.
Dziękuję, dziękuję.
Także trzymajcie się.
Tyle ode mnie. Trzymajcie się.